Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku Poczesowych Poczynań. Jak sami widzicie, na samym starcie już jest jakiś handel, 6,5 miliona dostaję na dalsze inwestycje. A tutaj, jak sami widzicie, kupuję nowe kudle peta. Pet też w starym EQ chodzić nie powinien, tylko 14 wiedzy mu dodawały dwie obrączki, a tak ma z dwóch obrączek ponad 17 mocy, razy 2, czyli 34 mocy, co jednak zwiększy mu te DPS-y, a jednak po to mam tego kruka, żeby bił. Tutaj na załączonym obrazku gracz Sims odbiera swoją nagrodę, jako iż wygrał w poprzednim konkursie na Klejnot z powodu takiego, że poprzednia osoba po prostu tej nagrody nie odebrała. Tutaj ją sobie odbiera i jest gites majonez. Tutaj widzowie mam do was jeszcze jedną sprawę, a mianowicie stwierdziłem, że nie ma sensu, żebym ja robił live'y i potem po tych live'ach wrzucał odcinki, w których jakby robię streszczenie live'a, bo to jakby nie o to chodzi, że ludzie by oglądali potem tylko streszczenia, na live'a nie wchodzili, albo żeby oglądali tylko live'a, to potem nie mają po co oglądać odcinka, bo już cały live obejrzeli, także na odcinkach będą tylko momenty z live'a, które faktycznie miały jakiś wpływ na postać albo były takie super śmieszne, że was wypierdoli z krzesła, a jak nie, no to nie będę wstawiać tych wycinków z live'a. Kto obejrzy live'a, ten sam sobie obejrzał, albo kto obejrzał powtórkę live'a, ten sobie to obejrzy. W sensie takim, że jak już obejrzeliście live'a, to możecie obejrzeć filmik i nie będziecie drugi raz oglądać tego samego. I też odwrotnie, że możecie wtedy obejrzeć powtórkę z live'a, albo jeżeli oglądacie same filmiki, to możecie wpaść na live, bo jakby jest duża szansa, że nie zobaczycie tych samych fragmentów materiału. No i więcej w tym temacie już nie mam do dodania. Pamiętajcie o lajkowaniu, komentowaniu, dajcie subika, dzwoneczek, elo.
Obserwatora?
No.
No.
Góra on respi.
<laughs> Zawsze góra. <laughs> Nigdy nie widziałem, żeby się zrespił na dole, ale na dole Kto złapał? Marakasz.
Kurwa, łowca Wendigo, rękę ma, nie?
Ale ciola
Oczekujesz na dołączenie. Nie klikaj w dołącz jak oszalały.
No właśnie, nie klikaj do <laughs> Klikaj jak taki zrównoważony, a nie oszalały.
Nie będziesz mi życie układał. Dobra.
Czyli po prostu powoli klikaj.
Ktoś jeszcze tutaj będzie hopał?
A po co wam więcej, jak to tylko obserwator?
No nie wiem, no może ktoś coś zrobi. Ja nigdy nic z obserwatora nie zrobiłem. Ja zawsze tak dbałem o swoje pety.
Nie, chyba też.
<laughs> BMW.
Już ja z bibliotekarza zrobiłem, a z obserwatora mi się nie zdarzyło.
Czemu jego era się nazywa BMW?
Bo lubi po niej jeździć.
Wel.
Udziec.
Wow.
Jakby jak każdy wpłacał, to już by klatki się budowały.
Czemu mi Marakasz ten udziec oddaje? Żeby twój pet go nie zajebał.
Daję tylko chwilę Nietoperz go nie zajebie. On ma tylko dwie krwawki i zaraz korzenie mu schodzą. Nietoperz zresztą nie trafia. 2600, 2200. No dobra.
Dobra, ja chopam.
No i chuj, zajebiście. No. A widzisz? Zajebisty dropik. Możesz sobie streama zrobić.
Eso.
Zrób streama.
Eso. Ty w ogóle już robił ktoś tego questa? Bo nie wiem, czego robić, jesień życia. Czy dam radę, czy potrzebuję do tego drużyny? O, i 50k do oświadczenia, 150k złota. Easy. Na chuj. Centrum tylko 35%, ale jebie mnie to. Ma piątą rangę, więc średnimi flaszkami można to ulepszać. Ty, ale on 1,2 miliona kosztują naprawa, będzie w chuj droga. No. HP końcowo tylko 12 na plus, ale mam 1600 kurwa many, nie? To już powinienem być w stanie zrobić dwa mięska bez odpo. Kruk też już ma praktycznie całe kół kupione. Brakuje mu lepszego pancerza. Nie będę za każdym razem deszczem walił. To. Easy. Zadropłem. Tahadi węży. Dolarami i normalnym kablem za 100 euro. Karatris dropnął.
Kurwa mać. <laughs>
No to Karatris za Karatris, no co?
No.
Oto przyszedł czas, widzowie, na nagrodę z następnego konkursu, który wygrał gracz z nickiem Dufbrat. Konkurs był na świeże mięcho. Gratulujemy zwycięzcy i mam nadzieję, że będzie trochę większa frekwencja w następnych konkursach. Tutaj możecie zauważyć, jak sobie robię reset na postaci, bo stwierdziłem, że mam za mało hapsa. Mocy mam wystarczająco, jak trochę będę mniej bić, nic się nie stanie. Do tego dałem sobie jeszcze 10 punktów wiedzy z mocy, żeby Inka wchodziła na jeden pa i więcej trafiać. A jak już mówiłem, Te 50 damage'a, czy ile tam, które straciłem, nie jest dla mnie aż tak ważne w porównaniu do tego, żebym przestał padać na, nie wiem, choćby na czyszczeniu DZ-a czy coś.
Resówki pod hapa to nie jest moim zdaniem zły pomysł.
15 tysięcy do ulepszenia.
Oho.
Kurwa, drogi biznes.
No, niestety.
Dobra, weszło plus 3 i zmieniam item. <laughs>
A, ty mi chcesz dodać do znajomych, kurwa. O proszę. Dobra, ja spierdalam, bo jednak serio padam na ryj, kurwa, pieprzyć to.
Dobra, nara.
Powiedz Smithowi, kurwa, że...
Nie chcę wykrakać, ale nigdy nie miałem szczęścia do tego itemku i zawsze mi palił. Plus 1. Plus 2.
No.
I plus 3. No jest.
Złapiemy to, na pewno nam pelka zdropnie, jak to mówił Manorat. Tam im na easy nie pelka
Peleryna, kurwa.
No.
Jaka kurwa pelka?
Na easy nie ten.
Lawina, peleryna, no przecież to się rymuje nawet, nie?
Wen, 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 wen!
Wąwóz, wąwóz.
Gdzie?
Nigur ma! Nigur ma!
Speedrun, speedrun.
GZ.
Dawaj.
Kurwa, panowie,
Weź blokuj, weź blokuj.
A nie próbował...
Siódmy nasz, tak?
Nie próbowałeś korków rzucić?
Siódmy pod rząd.
Siódmy Bo ty.
Ty, zajebał cię.
No, od wczoraj.
Kurwo.
Poczes, kurwa, garda!
Nie, no nie zginął.
<laughs> Z jednego kamyka 900 prawie.
Jakoś.
Mi pociągnął.
Ciekawe, czy coś jest, pewnie pusto.
No i chuj.
A chuj.
Sypnął, kurde, tymi.
Pan Poczes, murem szponów.
I drifa trafiło, o proszę.
O! Murem, zajebiście.
Patrz, i każdy drift daje 20%, że wejdzie ci dany drift. Przykładowo masz 3 drify zużycie many i 2 drify regeneracja many, to masz 40%, że ci wejdzie regeneracja many i 60%, że ci wejdzie zużycie many.
No więc jak chcesz ulepszyć jeden, to musisz 5 takich sam.
A, tak. Czyli loteria. No.
Jeżeli nie chcesz ryzykować, to 5 takich samych.
Dobra widzowie, siema. Sytuacja jest taka, jest niedziela, ja dobijam sobie level na Mario i za chwilę będę montować filmik, który wam wrzucę jeszcze tego samego dnia. Jak widzicie, level 62 bodajże już jest wbity. Za chwilę Kruk wbije level, już mu kupiłem nowy pancerz, żeby był tylko i wyłącznie pod moc, ale właśnie potrzebuję tego 61 poziomu, żeby go założyć. W międzyczasie sobie jeszcze expię tego nietopera i Kruk wbił też kolejny poziom, także expimy razem. Zakładam mu lepszy pancerz, ten pójdzie na sell oczywiście. Ubrany w full pod moc, także będzie napierdalał. Ja wbiłem kolejny poziom, oczywiście idziemy w moc. Mi nie zostało już nic innego, jak tylko podziękować wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zaprosić do oglądania następnych materiałów. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, bierzcie udział w konkursie. Miłej niedzieli. Nara.